Nie, nie, ona padnie. No nie, serio? No i dobra, no i na tym się skończyło. Śpij sobie, no. Dziecko zaraz zabiorą. Ty sobie śpisz. Dzisiaj sprawdzimy, czy sobie poradzę z 7 dziećmi w The Sims 4 jako osoba, która od aktualizacji, kiedy weszły niemowlaki, nie grała niemowlakami jeszcze. To było dosyć dawno, ale ogólnie mamy tutaj naszą rodzinkę, oczywiście 7 dzieci, tutaj mamy takie trójkę większych dzieci, czwórkę niemowlaków i zobaczymy, czy sobie jedna simka poradzi z tymi dzieciakami. Coś czuję, że może być ciekawie dzisiaj. Dobra, pierwsze co musimy zrobić, to machnąć sobie jakiegoś kloca dla tej rodzinki i tak na szybko, żeby wszyscy się tutaj zmieścili. Dobra, także mamy naszego kloca, w którym nasza rodzina będzie mieszkać i tutaj, proszę bardzo, mamy pokój dla naszych niemowlaków, mamy pokój dla małych dzieci, tutaj dla naszej simki, jakaś większa łazienka. Miejmy nadzieję, że wystarczy ten dom, żeby tutaj może mogli przeżyć. Także pierwsze co, muszę się zapoznać z tym, co się robi z niemowlakami. Możemy się z nimi bawić na pewno. Póki co, ojeju, oni już wszyscy są głodni. <laughs> Będzie ciekawy. Dobra, posadźmy tutaj każdego dzieciaka. Po pierwsze, o Jezu, oni zaczęli pełzać już wszyscy. Oni, a nie, oni umieją chodzić, dobrze. Chociaż jedne dzieci umieją. Dobra, już się nie baw, tylko po prostu posadź te dzieci, żeby one zjadły. Dobra, mamy jednego dzieciaka, jeszcze szóstka. <laughs> Nie no, jak ona się jeszcze będzie bugować tutaj, to po prostu... To... No nie, dlaczego ty ją wyciągasz? Już problemy, już problemy. Posadź tutaj wszystkie dzieciaki, proszę cię. Jezu, mam nadzieję, że w tym odcinku nie przyjedzie tutaj jakaś opieka społeczna. No, posadź. Ale nie buguj się już, no. No cicho, czemu ty... Nie, dobra. A można ciebie karmić na podłodze? Bo mi ja się trochę już nie chce w to bawić, w te krzesełka. Weź jedzenie dla tego. Nie wiem, mus jabłkowy. Dobra, powiedzmy, że to może... No ale jak ty weźmiesz to jedzenie, to przecież oni dalej tu nie będą posadzeni. Czy ty sobie weźmiesz? A nie, wzięłaś to dziecko. Dobrze, dobrze, jest jedno dziecko jest nakarmione, jest progres. A czemu ty jesteś wkurzony? Bo głodny jesteś. No to co ja mam ci zrobić? Nie, ale ty już jadłaś. No dobra, zjedz se drugi raz, no nie będę ci zabierać. Dobra, ten jest głodny. Ten płacze, bo jest najbardziej głodny. Mam nadzieję, że tylko w kiblu mi nie będą tutaj ruszać te dzieciaki. Dobra, proszę cię, nakarm to dziecko, bo ono jest najbardziej głodne. Co ty chcesz? Sprawdź co... Nie, nie ma czasu. Najpierw, ale karm. Karm to dziecko, proszę cię. Co tu się dzieje? A on jeszcze będzie wybrzydzał, czy co? He? Aha, Miłosz polubił jedzenie, no to fantastycznie, ale jeszcze masz więcej dzieci do wykarmienia, może się zajmij szybciej nim. Co ty rozrzucasz? To jedz, a nie rozrzucaj. No jeszcze zmęczony jest, no. Wyjmij, wyjmij to dziecko. No co ty robisz? A musisz akurat teraz sprawdzać? O super, że się dobrze, dobrze kumplujecie. Ale co ty robisz? Co? Czemu one na podłodze śpią? No chociaż tyle. Aha, ty ją karmisz piersią, czy co? Aha, to tak można? To dobrze, fantastycznie, ale ty sama głodna zaraz będziesz. Już jesteś. Dobra, wyjmij dziecko. Dziecko tutaj śpi. Dobrze, dobrze, chociaż jedno niech śpi. Ten dalej jest głodny. Weź tu mu daj. No śpi. Czemu to nie może spać? Co? Jak to bardzo głodna jest? Aaaa!
Jak mi w pierwszy dzień zabiorą dzieci, no to nieźle. Weź tu może szybciej będzie piersią nakarmić, czy co? Ale można też z butelki karmić. To śpi. Dobra, ty śpisz, idź spać. Gdzie jest reszta dzieci? O, oni tutaj śpią, ale słodziaśnie. Ale macie łóżka, wiecie o tym? Idźcie spać. <laughs> Ten jest głodny, ten też jest głodny, ta w ogóle głodna. Dobra, weź dziecko połóż. Teraz weź to obudź. A ty co robisz? Głodny jesteś, no zaraz ci damy jedzenie. Najpierw oni, bo oni drżą się za bardzo. No Jezu, z butelki nie chcesz, bo zaraz w ogóle jedzenia nie dostaniesz. Zaraz ci dam jedzenie, proszę cię, nie płacz, a nie możesz skorzystać z nocnika. Ten śpi w kołysce w ogóle. Dobra, dobra, śpią. Niektórzy śpią, ale jeszcze tego trzeba ogarnąć. Dajcie mu jedzenie. No czemu się drzesz? Śpi. Jezu, ja nie mogłabym być rodzicem. <laughs> Dobra, to wstało, to jest głodne. Posadź tutaj Filipa. Cicho. Jedz, bo mi zaraz dzieci zabiorą. Daj mu jedzenie, jakąś kanapkę. Dobra, weź ty idź do toalety, bo się zaraz siusiasz. Sama. Dobra, ten przynajmniej śpi w kołysce, to łatwo go będzie nakarmić, bo będzie tylko tutaj siedział. Ale na razie mu się podoba ogólnie. Co ty gadasz z nim? Weź go do łóżka wsadź, żeby spał. Tobie co? Ty się wyspałeś, no to fantastycznie. Weź go wyjmij. To dziecko płacze w ogóle. Boże święty, co tu się dzieje? Dobra, nie jest źle na razie, tylko ona jest mega zmęczona. Dobra, idź się prześpij, bo jak ty będziesz zmęczona, to dzieci to już w ogóle będą wkurzać cię. A ten niech śpi w tej kołysce. Dobrze mu idzie. Jak coś wstanie, to <laughs> jak wstanie, to ma kanapkę od razu, także chociaż tyle nie trzeba będzie go karmić. Dobra, przeżyliśmy pierwszy dzień bez opieki społecznej. Jest bardzo dobrze. <laughs> Dobrze, wstałeś idealnie. Masz akurat kanapkę przygotowaną. Co narzekaj na głód? Tu masz kanapkę. <gasps> A bo to niemowlęcie, ono nie może jeść kanapki. Nie. Dobra, wstawaj. Weź go tu, karm. Co ci się stało, dziecko? Miałeś koszmar? No to idź się pobaw. Dobra, weź go umyj. Czy on jest w ogóle brudny? Nie. <laughs> To jednak zostaw. Ta jest brudna. I zara głodna będzie. Nie, no. Co tobie jest? Aha, bo ty masz te. Weź idź się pobaw. Dobra, weź tutaj te dzieci. Co ty możesz zrobić? Da się je przewinąć jakoś? Przewiń, przewiń. Dobrze, tą też musisz przewinąć. I tą też. No dobra, zostaw już to dziecko. No przewinęłaś je? Czy ono po prostu śmierdzi? <laughs> Nie, no dobra. No ale śmierdzi to dziecko. Czy ja muszę teraz każde dziecko z kolei myć? Nie, dobra, to się udało. Czyli Izabela po prostu śmierdzi. <laughs> Nie, on też śmierdzi. On w ogóle co on tu robi? Weź przewiń, przewiń wszystkich. Wszystkich, zostaw, zostaw. Idź, idź do niego, bo że to będzie katastrofen. Das ist Katastrophen. Dobrze, ten się bawi chociaż, idź spać jak coś. Ta wstała, jest głodna, ale tu była kanapka. Ona jest jeszcze, tak, 2 godziny jest dobra, więc niech sobie zje. Weź to dziecko przewiń, bo śmierdzi. Dalej jest głodne w ogóle. Dobra, dalej Dobra, weź umyj. Jak ty się nazywasz? Miłosz. Nie, kąpiel z bąbelkami, po prostu wykąp go. No ci simowie to jeszcze się bugują nawet. No, wy możecie się pobawić, weźcie się pobawcie, zajmijcie się czymś. Ta jest głodna. Dobra, już, tylko umyję się. Dobra, już jest umyty, zostaw. Musisz nakarmić Izabelę.
Gdzie ona jest? No przestań. Głodna byłaś, a teraz się bawisz lalkami. Zostaw. Aha, bo ja ci kazałam. No dobra, nieważne. <laughs> Ale no, trzeba nakarmić. Ty w ogóle zmęczona też zaraz padniesz. No czemu się bugujecie? No weź to dziecko. Ci w ogóle wywalone mają, ci sobie żyją swoim życiem. Z tymi niemowlakami jest tylko problem. Dobrze, połóż do łóżka, żeby nie leżało na podłodze, <laughs> to najważniejsze. Ale skupienie czuję teraz, jak ja muszę te wszystkie dzieci wykarmić. Ten sobie śpi na podłodze. Dobrze, on chociaż sobie poradzi. Ty jesteś smutna. Zaraz twoi bracia wstaną, spokojnie. Dobra, mamy trzecie dziecko wykarmione. Niech położy ją do łóżka, już się później ją umyje. Dobra, ty sobie śpisz na podłodze też, że zaraz głodny będziesz. Już jesteś w sumie, ale na razie śpisz. Dobra, Barbo, co ty do mnie dzwonisz? Ja tu mam, kurde, siódemkę dzieci do wykarmienia. No ale wsadź do kołyski. Nie, nie, ona padnie. No nie. Serio? No i dobra, no i na tym się skończyło. No, musimy poczekać, aż ona wstanie w ogóle. Ale tu jest śmierdzisko w tym pokoju. Dobra, babo, idź spać, idź spać na chwilę, bo inaczej to kiepsko będzie. No nie, no to dziecko... Dobra, zaraz cię nakarmimy, spokojnie, nie płacz. Dobra, weź nakarm dziecko. Dobra, ostatnie dziecko do wykarmienia. Na razie jest tutaj syfisko w tym pokoju, ale <laughs> musimy jakoś to przetrwać. Dobra, ta wstała. Nie, idź spać, idź spać, tu nie ma co szukać. <laughs> Kto to tutaj przyszedł? Ty też jesteś głodny. Dobrze, że te małe dzieci nie takie głodne nie są od razu. Siku mu się chce, no to się zaraz zesiusia, ale weź go tutaj połóż spać i ty sama idź spać. Ona w ogóle to chyba nic nie jadła na razie. Od kiedy tu gramy, ona nic nie jadła. Ja jej kazałam jajka zrobić, ale nie zrobiła tych jajek. Idź spać, idź po prostu spać, kobieto. Już możesz śmierdzieć, ale idź spać, żeby te dzieci później wychować jakoś. Dobra, te chociaż są w miarę ogarnięte, znaczy śmierdzą, to będzie trzeba je umyć, ale niech one sobie same ze sobą pogadają, bo jak widać matka się nie ma czasu nimi zająć. Ty tutaj krzyczysz, ty znowu głodna jesteś, no nie gadajcie, że znowu głodni są wszyscy. Ona śmierdzi i się drze. Nie, najpierw musimy naszą simkę ogarnąć, bo jak ona nie będzie ogarnięta, to już nic nie będzie ogarnięte. Dobra, niech ona sobie skorzysta i po prostu niech idzie sobie coś zjeść na szybko. Dobra, te ogólnie dzieci śmierdzą, ale są szczęśliwe, okej? Powiedzmy, że są szczęśliwe. Dobra, te wszystkie bachory śpią. Dobrze, jedz sobie, ogarnij się, idź spać z powrotem. Dopóki te dzieci śpią, to ty możesz sobie spać. A te się ogarnia, chociaż nie, one też się głodne robią. Dobra, musicie poczekać chwilę, okej? Dobrze, że simowie w czwórce nie zasypiają w talerzu, tak jak w dwójce, bo wtedy to by było kiepsko. Dobra, wstałaś. Teraz tak, dzieciom jedzenie. Weź jedzenie dla Bartosza, daj mu kanapkę. Wy się uspokójcie, już idzie jedzenie. Ja no, z tymi krzesełkami to chyba nie był dobry pomysł. Dobra, weź ty sobie kanapkę, proszę, tu zjedz sobie kanapkę. Cicho, bądź babo, musisz nakarmić dzieci. Teraz temu daj też jakąś kanapkę. No ale nie buguj się, proszę cię. Dobra, zostaw to jedzenie. Aha, ty zabrałeś kanapkę bratu, spoko. Weź tą kanapkę i jeszcze tutaj Marcie musisz dać. Nie herbatniki, też kanapkę daj. Cicho. Ktoś tu jeszcze jest głodny, tobie chce się siku, ale na szczęście w pieluchę będziesz robił, dobra. Babo, ty idź spać, póki tamte dzieci śpią, bo zaraz będzie pora karmienia tych wszystkich dzieci. Dobra, te są nakarmione, więc jest dobrze. Chociaż te są nakarmione, chociaż te są ogarnięte. Jak ja bym tu miała mieć 7 niemowlaków. O, <laughs> dobrze, że jednak nie mam.
Dobra, idźcie się pobawić potem. Zjadłaś tą kanapkę do końca? Dobrze, dobrze, że zjadłaś. <laughs> Jezu, jak to wygląda ten pokój. Trzeba już zacząć karmić te dzieci, także wstawaj. Dobra, trochę się wyspała, ale w ogóle zabawy nie ma. Także <laughs> brudna jest, zabawy w ogóle nie ma. Znowu się zmęczona zrobiła. Dobra, nakarmijmy jedną już osobę. No co ty chcesz? No nie chcesz żreć, to nie dostaniesz zaraz, kurde. Wkurzacie mnie. To nie będziesz jadła. Zjesz, jak zgłodniejesz. I co, już zgłodniałaś? Narzekaj na głód, a przed chwilą nie chciałaś jeść. Takie właśnie gadanie z tobą. Karm to dziecko. Zaraz to i to trzeba będzie nakarmić. Ale to najpierw, bo zaraz przyjdzie opieka społeczna i będzie dupa, że tak powiem. No nakarm. Nakarm to dziecko. To nakarm, tak. Weź to dziecko. Jak ty będziesz narzekać, że coś ci nie pasuje, no, w końcu. Jedz to. Dobra, jeszcze tylko Miłosz nam został. Super, że się bardzo przyjaźnicie, ale weźcie tutaj, nie narzekajcie, jak ja wam butelkę daję, okej? Weź się pobaw, ty zaraz dostaniesz jeść. Ty jesteś już szczęśliwa? Ona nawet szczęśliwa jest, także o, już nie jest dobrze, także fajnie. Ty jest śmierdząca. Dobra, najważniejsze, żeby oni byli nakarmieni, bo inaczej będzie ciężko, będzie ciężko. Dobra, Miłosz jest jako tako ogarnięty. Zbyt długi brak snu. Dobra, weź tutaj Miłosza daj do kołyski. On jest ogarnięty w miarę. Nie, ona znowu. Nie, no, padnie. Dobra, ale wiesz co? Idź spać po prostu już, idź spać. Oni są, ważne, że są najedzeni. Mogą spać na podłodze, ale ważne, że są najedzeni, okej? Trzeba będzie ich ogarnąć, tutaj śmierdziaków tych. Dobra, zasnęli na podłodze. <laughs> Wszyscy śpią. Sukces. Dobra, nawet nasza baba się wyspała w miarę. Wstawaj, bo trzeba dzieci przewinąć. Dobra, ty jesteś ogarnięty. Dobra, już nie będziemy cię kąpać. Weźmiemy teraz tak, to przewiniemy, to dziecko. Przewińmy. Każde, każde musimy przewinąć. Ty już głodna się robisz, ty też, no nie wierzę po prostu. Czemu wy jesteście tacy głodni ciągle, no? Myślałam, że niemowlaki to mało jedzą. Nie, najpierw trzeba dzieci nakarmić. No nie blokuj się! Dobra, ogarnijmy jedno dziecko, później ogarniemy kolejne, bo jak będziemy wszystkie naraz ogarniać, to ta moja simka będzie się tak blokować, że nic nie zrobi. Dobra, ty śpisz na podłodze, ty jesteś głodna teraz. Weź tutaj przewiń, nakarm i do łóżka. Dobra, mamy dwójkę dzieci ogarniętą. <laughs> Jeszcze te biedaki, Boże, tutaj w ogóle matka się nimi nie zajmuje, tylko jedzenie daje. Ci już głodni są. Ona zaraz sama się posika tutaj. Gdzie ty z nimi idziesz? No nie, no daj mu jeść najpierw, nie do kołyski. No Boże święty! Czy ty mnie możesz posłuchać raz kiedy? Ja mam chyba rację, tak? Ja steruję tobą. Czy ty, gościu, chcesz mi pomóc posprzątać? <gasps> Nasz wybawiciel! Zaproś, zaproś do środka. Nie, ona się zsikała. Nie, no. Dobrze, ale idź do niego, on na pewno się nie przejmuje tym. Mam nadzieję, że nic mi nie ukradniesz, człowieku. Bo jak mi dzieci ukradniesz, to będzie kiepsko. Weź mi posprzątaj, posprzątaj mi, proszę. Dobra, dzieci, jeść musimy dać ci. Weź może, weź tutaj coś zgotuj, może zrób tosty z serem i oni będą sobie brali te tosty, bo jak ja będę każdemu tak dawać z lodówki... Co?
W sumie mam z głowy wszystko, co było tu zrobienia, może zostanę jeszcze chwilę. No nawet nic nie zrobiłeś. Co za bezwartościowy człowiek. Przyszedł i powiedział, że zrobi i nie zrobi. Dobrze, zrób te tosty, zjedzcie sobie wszyscy. Super, zdobyta umiejętność gotowania, fantastycznie. Maszcie tutaj tosty. Gówniana jakość, ale jedzcie. Matka wam zrobiła. Dobra, kiedy te dzieci dorastają? Ja już mam dosyć. Za 3 dni. Dobra, musimy 3 dni przeżyć, żeby te dzieci tam dorosły, proszę. Tylko o jedno błagam. Dobra, karm i ty jesteś głodna, tak? Dobrze. Najedli się. Co wy robicie? Sami się umyjecie? Fajnie by było. Gościu, pomóż. O Jezu, wam jeszcze jest gorąco. Musimy klimę kupić. Jeszcze mi się tu dzieci zagotują. Babo, weź tutaj włącz później, że jest zimno ma być. Nakarm, nakarm. Cicho bądź, Miłosz. Jezu, no patrzcie, jak się dogadali. Siedzą sobie razem, chociaż oni ogarniają, co się dzieje. Weź ją tutaj, weź ty idź spać. No już padasz. Dobrze, włącz chociaż klimę i możesz spać. Dobra, wy dzieciaki jesteście zmęczone, idźcie spać, a nie siedzicie na tej kanapie. Co ty robisz? No idź, zostaw, zostaw te dzieci, idź sama spać. Oni sobie poradzą, chodzić umieją. <laughs> No i znowu wszyscy od początku już głodni? No tak, oczywiście. Weź ją do kołyski wsadź. Nie, co ty robisz? Tą do kołyski wsadź, bo jest zmęczona. A ty co? Nie, dobra, nie, ona musi się przespać, bo inaczej to nic nie wyjdzie tutaj. Dobra, mój plan jest taki, żeby ten odcinek poprowadzić do kiedy oni będą mieli urodziny. Co ty gadasz z nią? Idź spać, idź spać, idź spać, idź spać, powiedziałam. No co ty, kurde, robisz? Aha, bo ono głodne jest. No dobra, no jak już wzięłaś to dziecko, wyjęłaś, no to nakarm. Jezu, dobrze, że z tymi sieciskami nie trzeba się bawić. Dobrze, nakarm i idź spać, po prostu zostaw te dzieci. Ale ta też jest głodna teraz. Dobra, nie, jednak musisz to też nakarmić. No i padła. No dobra, no to se pośpij na podłodze chwilę. Ty wstałaś, weź się pobaw. Miłosz też już głodny. Dobra, weź wszystkich już tu nakarm. No tak, daj sobie dzieci do pokoju śmierdzące, żeby ci śmierdziało koło łóżka. No i dobra, co się obrażasz? Masz jakiś problem, gościu? Albo jesz, albo nie jesz, no i tyle. No brawo. Ile razy jeszcze ona musi paść tutaj przez was? Nakarm i idź spać, bo to masakra jest jakaś. Tutaj syf taki, Boże. Dobra, idź spać, niech ona idzie spać, bo inaczej będzie lipa. Pogadaj sobie z misiem, bo nie masz z kim, jak widzę. Dobra, ty się pobaw. Chociaż ty, nie no, z tymi dziećmi, jakby tu było 7, naprawdę 7 niemowlaków to by było, to by była masakra jakaś. Teraz już jest masakra, jest czwórka tylko. Dobra, babo, idź skorzystaj z toalety, już się w miarę wyspałaś. Weź sobie resztki, albo weź sobie coś na szybko zjedz. Te resztki to dzieciom zostawimy, żeby oni sobie zjedli je. Kto tutaj krzyczy? Aha, bo wy tutaj jesteście w tym pokoju, no to nieźle. Dobra, ty krzyczysz, bo jesteś zmęczony. Ty krzyczysz. Ojeju, jaka ona jest głodna. Obudź. Co ty kurde robisz? No gdzie ja ci kazałam iść? Tutaj miałaś iść. Wzięłaś tego tosta? Wzięłaś, znaczy? To jest głodne, ona też jest głodna.
Ten jeszcze nie, ten już, ta już się robi, no dobra. I znowu powtóreczka. No i 15 innych interakcji sobie włączasz i w ogóle się nie słuchasz tego, co ja ci każę zrobić. To są właśnie Simsy. Dobrze, już, już, o, pogłaskaj jeszcze. Ta jeszcze krzyczy, jeść, już, zostaw, idź, idź sobie. No i co ty robisz? No podniosła się, żeby ją teraz położyć? Naprawdę? Nie, nie wierzę w to. Idźcie sobie pobawić się właśnie lalkami. Ta jest dobrze w sumie z nią. Weź sobie z misiem pogadaj, bo matka z tobą gadać nie chce. No, ten robi w pieluchę w łazience. Chociaż w łazience. Co ty robisz? No, nakarmiłaś ją? To w telefonie będziesz sobie patrzeć. Dziecko ci kurde ryczy tutaj. Głodne jest, a ty co? Aha, bo burza. Która to jest głodna? Ta jest głodna. Daj jeść. No tak, zastanawiaj się pół godziny, czy na pewno ona jest głodna. Tak, Izabela jest bardzo głodna, bo dostałam komunikat. O, to dopiero teraz ją trzeba. Teraz, dopiero teraz podnieść można. Dobrze, nakarmiona. To zostaw. Teraz tą trzeba nakarmić. Ja nie wiem, jak te dzieci jeszcze żyją, naprawdę. Tak, teraz dopiero też komunikat dostałam i dopiero teraz będziesz karmić dziecko. Brawo, brawo. No co ty robisz? Babo, no nakarm. Nie no, ja już nie mam siły. No po prostu ona się w ogóle mnie nie słucha. No, a musiałaś tutaj podejść, tak, żeby nakarmić, bo inaczej nie można było. No i co, już? Koniec? No nakarm. Aha, nakarmiłaś, dobra. <laughs> Sorry. Dobra, idź się prześpij, idź się prześpij, bo będzie kiepsko. No zostaw ją już. Boże, ale tutaj łażą po tym. Co wy się wyzywacie? No i dobra, fajnie, no wcale się nie dziwię, że się wyzywacie, jak w takich warunkach mieszkacie. No ta karmiła się przed chwilą, a ona już głodna jest, ta też, ta też. No ta już prawie, ten to w ogóle, dajcie spokój, ja już mam dosyć tego. Idźcie spać. Dobra, zaczynamy od nowa, oczywiście znowu pora karmienia. Dobrze, że chociaż jedna nie śpi na razie. Jak ty masz, Małgorzata? Dobrze, Małgorzatę tam włóż. O, fajnie, dobrze, że macie wszyscy dobre kontakty. Szkoda, że słabe warunki do mieszkania i do życia. Dobra, ta jeszcze nie jest głodna, ale tego trzeba obudzić, bo on tu zaraz tam z głodu umrze. Nie wiem, czy dzieci mogą umierać z głodu w Simsach? Chyba nie mogą. Po prostu ich zabierają. No ten jak zwykle wybrzydza. No nie dość, że żreć chcą dać, to będzie wybrzydzał. No nakarm go! Tak, musisz się namyślić godzinę. Dziecko już, kurde, zabiorą zaraz, a będzie myśleć, czy go na pewno nakarmić, czy może go nie nakarmić. Nie no, zaraz po prostu... Jezu, on wybrzydza każde... Zaraz nie dostaniesz jeść. No jedz to. No w końcu, no 15 razy będę się z dzieckiem jakimś cackać, bo nie chcę jeść. No na pewno. Co ty, co tobie jest? Biedne dzieci. Dobrze, Izabela ma wkrótce urodziny, bardzo się z tego cieszę. Izabela... Za jeden, jutro mają urodziny. Wszyscy? Nie, ten za dwa ma. A ten za dwa? Dobrze, czyli Izabela jest najstarsza w jakimś cudem. Dobrze, idź spać. O Jezu, jaki tu jest syf. <laughs> Ja już głodna jest. Przed chwilą ją karmiłam, ta też. Dobrze, śpijcie wszyscy. Dobra, na razie jest spokojnie, tutaj tylko ktoś krzyczy. Ale to dlatego, że jest chyba burza. Dobrze, wszyscy śpią, nie wierzę, wszyscy śpią. O Jezu, ten dom to wygląda tragedia. Czy wy to widzicie? Boże święty. Dobrze, wszyscy macie wkrótce urodziny, bardzo się z tego powodu cieszę, bo mam już was dosyć. Dobra, dzieci wstały. Baba jest w miarę wyspana, dobra, weź tutaj skorzystaj sobie. Może weź ty się umyj, po prostu niech ona weźmie w końcu prysznic od Ona w ogóle chyba nie brała prysznica przez tą naszą całą rozgrywkę. Nawet nie myj rąk, po prostu weź, cała się umyj. Weź tutaj coś ugotuj dla tych dzieci i dla siebie. Nie wiem, co ty możesz zrobić. Zrób makaron z serem. Dobra, kto jest głodny, bierze porcję. Proszę, jeden, drugi, tutaj trzeci. Baba też sobie je. No, nie jest dobrej jakości. To dobra, dziecko głodne jakieś wstało. Dobra, jedz to szybko sama. I idź dziecko karm. Dobra, wszyscy mają, to bardzo dobrze. Chowamy do lodówki, <laughs> będzie na później. Ty idź dziecko nakarm. Dobra, posadź ją tutaj. Ten jest głodny. Znowu. Dobra, wy zjedliście, to dobrze. Właśnie, pogadajcie sobie ze sobą. Co ty robisz? Zostaw. Nakarm, proszę cię. No i wybrzydza, wiedziałam. Wiedziałam, wiedziałam, że tak będzie. No i teraz nie wybrzydza, tak? Fantastycznie. O Jezu, ale ona jest głodna. Dobra, zostaw, zostaw Miłosza, weź teraz to drugie dziecko. Nie wiem, jak ono ma, już nie pamiętam. Małgorzatę weź. Dawaj Małgorzatę, tutaj jeszcze jest Izabela. Izabela też zaraz głodna będzie. No, zaraz mnie coś po prostu... Wzięłaś to dziecko tylko, żeby postawić je w salonie. A nie mogłaś jej nakarmić? Nie mogłaś jej nakarmić przy okazji? Po prostu już... No co ty? Zaraz tutaj normalnie. No nie, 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 ten jest Zostaw. Weź to dziecko. No, ja już aż się wkurzyłam, już czuję takiego wkurzenie takie, że masakra. No, głodne jest, patrzcie, jaka ona jest głodna, ale nie, nie weźmie żadnego żarcia, bo nie. No to super, że przebierasz ją, ale to dziecko trzeba nakarmić i przez nią, że ona nie chce zaraz żreć, zaraz biorą nam wszystkie dzieci. Karmi tą butelką. Mam w dupie, że ona nie chce. O, teraz nagle zachciała, po piątym razie. O Jezu, może dlatego, że zgłodniała. Dobra, nakarm i idź spać, bo zaraz będzie kiepsko z tobą. Przepraszam bardzo, a ona... Nie nakarmiłaś jej? Nie nakarmiłaś jej? Mhm, aha, bo... No dobrze, spoko. Śpij sobie, no. Dziecko zaraz zabiorą. Ty sobie śpisz. Dobrze, nakarmione, wszyscy są szczęśliwi. Nie sądzę. Już zostaw te dzieci, już nic im nie pomoże. Dobrze, wrzuć ją do łóżka. A, teraz ją wyjęłaś. A, no dobra, w drodze do łóżka też sobie prześpij się na podłodze, no. Jak dobrze, że te dzieci same sobą się zajmują. O, no słodziaki. Przytulają się. Dobra, wszyscy śpią. Uff. Ciężko, ciężko jest. Dobra, ona jest ogólnie szczęśliwa, tylko jest śmierdząca. Dobra, obudź Miłosza, nakarmimy go. <laughs> No, możesz wziąć to dziecko na ręce i nakarmić. Czy znowu masz problem, Miłosz? No, tym razem nie ma problemu. <laughs> Fantastycznie. Dobra, teraz to jest głodne. Zostaw Miłosza. Gdzie ty poszłaś? Wracaj. No i się zsiusiała. Zdarza się, zdarza się, ale musisz dzieci nakarmić tak czy siak. No, co? Nie, no to już dziecko to mnie denerwuje. Który ty jesteś? Gośka, przesadzasz. Zostaw. No nie, nakarm. Musisz nakarmić ją. Żryj to. Już nie jestem miła. Już mnie denerwują te dzieci. Dobra, ty jesteś nakarmiona, ty też, ty też. Ty jesteś jeszcze głodna. Dobra, w dzisiejszym dniu są urodziny wszystkich dzieci, tak? Mam nadzieję. Tak, tu jest 0. O, dobrze, tu jest 0. Tutaj też jest 0. Dobra, robimy urodziny. Robimy urodziny tych bachorów, bo ja już mam dosyć. Tylko skąd ja im torty wezmę? No ona nie będzie piekła 4 tortów. O nie, nie, nie. Dobra. Jezu, ja już tu jest taki Armagedon. Czy ja mogę te dzieci po prostu postarzyć już teraz? Błagam, powiedzcie, że tak.
Ja już mam dosyć. Które tutaj nie śpi? Dobra, oba nie śpią, wszystkie nie śpią. Jest postarz! Nie, koniec, koniec odcinka. Starzejemy, starzejemy tych simów, te bachory nasze. Przetrwaliśmy, przetrwaliśmy. Chociaż nie, jeszcze czekajcie, bo jeszcze muszę je postarzyć. Bez torcika, bez torcika, bo nie ma czasu nawet do zrobienia torcika. No nie, ona zasnęła. To będzie problem nawet z postarzeniem ich. Dobrze, jesteś małym dzieckiem, fantastycznie. Jezu, nareszcie, udało się. Koniec. Przeżyliśmy, przeżyliśmy do ich urodzin. <laughs> Jak to wygląda wszystko. Dobra, także jak widzicie, udało nam się. <laughs> Dom wygląda <laughs> jak wygląda. <laughs> Ogólnie to przeżyliśmy, daliśmy radę z siódemką dzieci, z czterema niemowlakami i z trójką małych dzieci. Te trójka małych dzieci to było... To oni po prostu zajmowali się sobą, tak naprawdę. I tylko z tymi niemowlakami, po prostu, z tym karmieniem. O, to jest bardzo wkurzające, jest mega wkurzające. Jeszcze dla osoby, która nie grała jeszcze tymi niemowlakami, to było takie... Było ciężko, było ciężko, naprawdę. Także no, jak widzicie, o, jeszcze popsuli zamek na sam koniec, fantastycznie. Jak widzicie, nasz dom wygląda mniej więcej tak. Tutaj nasi simowie na dole, jak widzicie, wszyscy są wkurzeni, smutni i nieswoi i... <laughs> No, można było się tego spodziewać, ale wiecie, co jest najlepsze? Nie przyszła opieka społeczna. Czyli dzieci były nakarmione przez cały czas. Znaczy nie były przez cały czas nakarmione, ale starałam się, żeby były nakarmione. I udało się i nie przyszła opieka społeczna, także udało się. Poradziłam sobie z siódemką dzieci, chociaż było to niezłe wyzwanie i się nieźle wkurzyłam i się nieźle też zirytowałam. Także to byłoby na tyle w tym odcinku. Dajcie znać w komentarzu, czy Wam się podobało i czy mam częściej robić takie rzeczy, takie challenge. W sumie nie wiem, czy to można nazwać challenge'em. A jeżeli nie widzieliście moich challenge'y budowlanych, to zapraszam Was na mój kanał na YouTubie, bo tam właśnie takie są. A my się widzimy w kolejnym odcinku. Na razie!